Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Rozpoczynamy czwartą konferencję prasową Państwowej Komisji Wyborczej w dniu ponownego głosowania w wyborach samorządowych. Pragnę przywitać ponownie przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, pana sędziego Sylwestra Marciniaka oraz zastępcę przewodniczącego PKW sędziego Wojciecha Sycha. Państwowa Komisja Wyborcza w składzie pan Ryszard Kalisz i pan Ryszard Balicki oraz sekretarz Państwowej Komisji Wyborczej i szef Krajowego Biura Wyborczego minister Magdalena Pietrzak. Panie przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, wszystkie lokale wyborcze zostały zamknięte o godzinie 21. Nie obowiązuje cisza wyborcza. Dziękujemy wyborcom, którzy mimo nie najlepszej aury zdecydowali się zagłosować w wyborach samorządowych. Dziękujemy wszystkim członkom komisji wyborczych obwodowych i terytorialnych i prosimy o ich dalszy wysiłek i zaangażowanie w ustaleniu wyników głosowania. Dziękujemy także pracownikom administracji publicznej oraz funkcjonariuszom policji w prawidłowym zabezpieczeniu procesu wyborczego. Pan sędzia przewodniczący, sędzia Sych przedstawi najnowszy meldunek dotyczący jeszcze incydentów związanych z wyborami. Proszę bardzo.
Będzie właściwie miał on charakter wyłącznie statystyczny. Są to dane na godzinę 18 podane przez Komendę Główną Policji. Od poprzedniego meldunku, a dotyczył godziny 14, odnotowano 4 przypadki przestępstw z kodeksu karnego. Nie było odnotowanych nowych, kolejnych przestępstw z kodeksu wyborczego. Łącznie, gdy chodzi o przestępstwa, odnotowano 12 od początku działań związanych z wyborami. Gdy chodzi o wykroczenia, od ostatniego meldunku odnotowano 4. Wykroczenia z kodeksu wykroczeń, jeśli chodzi o wykroczenia z kodeksu wyborczego 24. Łącznie przestępstw i wykroczeń odnotowano od początku działań 138. Nie mam tym razem dla Państwa żadnej informacji szczegółowej o jakimkolwiek wydarzeniu, które godne by było przekazania, zwłaszcza że byłoby trudno znaleźć coś równie ciekawego jak to, o czym mówiliśmy ostatnio.
Dziękuję bardzo.
I pani minister, jeszcze poproszę o zabranie głosu.
Ja tylko krótko jeszcze na temat informacji, jakie otrzymaliśmy z delegatur, od komisarzy o zakończeniu głosowania. Tak jak pan przewodniczący powiedział, wszystkie lokale zostały zamknięte. Generalnie głosowanie przebiegało bez zakłóceń. W kilku przypadkach zgłaszały się sytuacje, w których wyborcy nie było w spisie wyborców. Każdą z tych sytuacji wyjaśniano z urzędami. Do obwodowych komisji wyborczych zdarzało się, że się zgłaszali mężowie zaufania z komitetów, które nie były uprawnione <clears throat> do wyznaczania mężów zaufania, ponieważ w tych wyborach mogli tylko te komitety, które uczestniczyły w głosowaniu. Albo zdarzały się sytuacje, w których w trakcie głosowania okazywało się, że właśnie obserwują nieuprawnieni mężowie zaufania, więc takie sytuacje były wyjaśniane. Zdarzało się jak zwykle, że członkowie obwodowych komisji wyborczych nie zgłaszali się do pracy. Trzeba było uzupełnić skład takiej komisji, ale generalnie nie było żadnych takich większych incydentów, które by wpływały na prawidłowy przebieg głosowania. Po 21 komisje przystąpiły do wykonywania czynności związanych z ustaleniem wyników głosowania.
Dziękuję.
Jeżeli macie Państwo pytania, bardzo proszę.
Dobry wieczór, Roch Kowalski, TVP Info raz jeszcze. Chciałem najpierw zapytać o to, czy możemy podać jakiekolwiek, czy dysponują Państwo jakimikolwiek danymi frekwencyjnymi już po zamknięciu lokali wyborczych albo chwilę wcześniej, czy te dane z 17 to ostatnie dane, które mamy.
Znaczy, zgodnie z uchwałami Państwowej Komisji Wyborczej obwodowe komisje były zobowiązane przedstawić frekwencję na godzinę 12 i na godzinę 17. Jeżeli podamy frekwencję, to już będzie ostateczna, to będzie w tym komunikacie. Mam nadzieję, że będzie wcześniej jak później.
To jeśli jeszcze mogę do pana sędziego Sycha. Pan wspominał o przestępstwach z kodeksu karnego. Pytam o ten wątek. Jakiego rodzaju to są przestępstwa, jakbyśmy mogli powiedzieć? Bo rozumiem, że to nie jest ani zakłócenie ciszy wyborczej, tak? Tylko to są już przewidziane przestępstwa z kodeksu karnego związane z wyborami. O jakich sytuacjach mówimy?
Kodeksu karnego, tak, z kodeksu karnego z rozdziału o przestępstwach przeciwko wyborom i referendum. Z artykułu 248 kodeksu karnego jeden przypadek, z artykułu 250 jeden i z artykułu 250a dwa przypadki.
Arkadiusz Wierzuk, TVN24. Dobry wieczór. Panie Przewodniczący, chciałem dopytać o te ostateczne wyniki. Pan mówił wcześniej niż później, to znaczy kiedy poznamy pana zdaniem?
Znaczy, proszę Państwa, to już tak na zakończenie chciałem powiedzieć spokojnego wieczoru i do zobaczenia na porannej konferencji, ale nie jest wykluczone, że wcześniej. To zależy wszystko od prac obwodowych komisji wyborczych. Nie chciałbym...
Dziś?
Znaczy jest taka możliwość. To pani minister już tutaj od razu komunikat dla państwa, dla mediów.
Komunikat jak komunikat, natomiast zachęcamy do odwiedzania naszej strony. Tak, wybory.gov.pl. Na tej stronie Państwo będziecie sami mogli zauważyć, jak spływają protokoły. Ponieważ, tak jak pan przewodniczący powiedział, no mamy informację, że bardzo sprawnie pracują komisje. W związku z tym jakby my umożliwimy Państwu tutaj oczekiwanie. Jeśli to kwestia tego, czy chcecie skorzystać, czy nie, to już jest jakby wasza decyzja. Natomiast no, my nie będziemy kończyć pracy. No my to i tak pracujemy tu cały czas, ale jakby i Państwu taką możliwość damy, ponieważ no nie mamy żadnej pewności.
Pracujemy.
Nie wiemy, co będzie, natomiast no mamy informację, że bardzo sprawnie komisje pracują.
Czyli możemy spodziewać się konferencji jeszcze dziś? Czy?
Nie jesteśmy w stanie Państwu tego powiedzieć, tak? Dlatego zachęcam do oglądania tej naszej strony, bo tam Państwo się szybciej, znaczy dowiecie się w tym samym momencie, co i my, tak naprawdę. Bo jeśli na naszej stronie się znajdą już protokoły terytorialnych komisji, gminnych, miejskich komisji wyborczych, to jest znak, że już jakby protokoły z tych komisji są w drodze bądź już trafiły do komisarza, komisarz je sprawdzi i tak naprawdę za chwilkę my dostaniemy tutaj tę stronę taką dokumentacyjną, tak? Bo to jest to, co my musimy jeszcze tutaj wykonać, niezależnie jakby od już wyników wyborów w poszczególnych gminach. Także zachęcam do śledzenia tej strony, bo tam wszystko będzie się pokazywało, będzie jasne.
Ja mogę dodać od siebie, że cała struktura wyborcza pracuje niezwykle sprawnie, ale zawsze może się zdarzyć czynnik ludzki bądź innego rodzaju, także przewidzieć nie można do końca.
Mogę. Proszę Państwa, musimy uwzględnić sytuację z pierwszej tury, że te wyniki przyszły naprawdę bardzo szybko. Spodziewaliśmy się, że będą później, a jak sami Państwo wiecie, były szybko. Tym razem na pewno będą jeszcze szybciej, ale zawsze najdłużej trwa oczekiwanie na ten ostatni procent, który musi spłynąć. Jak już Państwo wiecie, Państwowa Komisja Wyborcza musi czekać na wszystkie wyniki. Nie ma możliwości, żeby cokolwiek wcześniej, więc zakładamy, że to będzie maksymalnie szybko, ale ważne, żeby to było maksymalnie dobrze i poprawnie obliczone.
Jak rozumiem, to było ostatnie pytanie. Bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia.
Właśnie. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia. Niekoniecznie, bo jeszcze trwa posiedzenie Państwowej Komisji Wyborczej.
Przed 12.
Zaraz do Państwa wrócę.